Witam Was w takiej krótkiej zajawce między uszami. Chciałem podziękować za cierpliwość tym wszystkim, którzy tę cierpliwość jeszcze mają i przeprosić, że nie nagrywałem przez ostatnie dwa tygodnie. Moje zdrowie upomniało się o swoje prawa i postanowiłem się zająć nim bardziej odpowiedzialnie niż czyniłem to dotąd. Ale sprawy się już mają ku lepszemu. Myślę, że na początku przyszłego tygodnia już będę w stanie nagrać normalny odcinek uszu, co też uczynię i postaram się, by był on w ten czy inny sposób rekompensatą za czas Państwa cierpliwości i oczekiwania. Także dziękuję ogromnie i do zobaczenia już w najbliższym tygodniu w nowym odcinku Uszy Duszy. Dzięki.